Siema, tu siedzi Wahacz, a tu widzicie Nissana Qashqai z nowym silnikiem benzynowym jeden trzysta czterdzieści koni pod maską. Spędziłem z tym samochodem tydzień, przez ten czas nazbierałem o nim dwadzieścia spostrzeżeń, którymi teraz chcę się z wami podzielić w teście wideo. Zatem startujemy! Druga generacja Nissana Qashqai debiutowała na rynku w dwa tysiące trzynastym roku, a w roku dwa tysiące siedemnastym przeszła kurację odświeżającą, która moim zdaniem była bardzo udana, ponieważ ogólnie dynamicznie wyglądającej bryle tego samochodu dodała ona odpowiednią porcję bardziej wyrazistego charakteru poprzez chociażby przeprojektowany przedni pas, zmienione tylne światła czy zderzaki. Dzięki temu, o ile po przedliftowych modelach widać już wiek i wyglądają one nieźle, ale bez szału, to egzemplarze po liftingu według mnie prezentują się bardzo dobrze i wciąż nowocześnie, zwłaszcza gdy, tak jak w testówce, upiększone są dziewiętnastocalowymi felgami aluminiowymi obecnymi w wersji Tekna bez dopłat, a także kosztującym dwa tysiące siedemset złotych lakierem o nazwie Magnetyczna Czerwień. Kupno Qashqaia w wersji Tekna oznacza, że z przodu znajdą się w nim pełne światła L E D z paskami do jazdy dziennej w efektowny, trzeba przyznać, sposób zintegrowany z kierunkowskazami. W kierunkach bocznych w lusterkach też mamy diody. LEDową spójność oświetlenia tego samochodu burzą tylko tylne kierunkowskazy, w których znalazły się tradycyjne żarówki. Na szczęście w światłach pozycyjnych mamy już diody i one też prezentują się dobrze, czyli gdy nie sygnalizuje się manewru, Qashqai wygląda bardzo fajnie, tak bez żadnych ale, a gdy się zasygnalizuje, no to to ale w postaci tylnych kierunków jest. Wnętrze Qashqaia jest dosyć proste, co sprawia, że gdy wsiada się do tego samochodu, to wystarczy tylko krótka chwila, aby połapać się, gdzie co się znajduje, no bo wszystkie elementy sterujące są w miejscach, w których można ich oczekiwać i które są znane w samochodach od lat, od nawet dziesięcioleci. Lifting tego modelu zmienił kierownicę, która ma teraz trochę inny kształt, ale reszta elementów została po staremu, co sprawia, że o ile pod kątem ergonomii ta kabina naprawdę bardzo dobrze sobie wciąż radzi, to design, choć nie brzydki, zdradza jednak już trochę upływ czasu. Górna część deski rozdzielczej w testowanym Nissanie wykonana jest z miękkiego tworzywa, które całkiem nieźle wygląda, a poniżej mamy wstawkę ze srebrnego materiału, który ma bardzo taki drobny wzorek złożony z trójkącików. To wygląda moim zdaniem jeszcze fajniej. Trochę poniżej jeszcze znajdują się dalej miękkie tworzywa, które dopiero w tych najniższych partiach kokpitu przechodzą w twardą skorupę, no ale ponieważ tutaj za bardzo się nie zagląda, to to, że tu jest trochę gorszej jakości materiał i twardszy, nie robi jakiejś wielkiej różnicy i nie jest jakimś wielkim problemem. Tym bardziej, że w bardziej eksponowanych miejscach, to znaczy na boczkach tunelu środkowego, mamy wstawki z ekoskóry, które prezentują się naprawdę fajnie, jeśli chodzi o detale w postaci na przykład wykonania dźwigni zmiany biegów, czy też przycisków przełączników, to mają one całkiem dobrą jakość, to znaczy wykonane są z matowego, solidnie wyglądającego tworzywa, też przyjemnie się z nich korzysta, więc tutaj nie można za wiele powiedzieć o tym elemencie złego. Jeśli ktoś nie lubi fortepianowej czerni, no to będzie mógł powiedzieć trochę złego o niej, ponieważ na konsoli centralnej Qashqai'a trochę jej tutaj jest, no i jak widać ma tendencję do łapania, jak to fortepianowa czerń ma w zwyczaju, odcisków palców, a także kurzu, więc ciężko jest utrzymać ją w czystości. Pod kątem spasowania tutaj żadne niepożądane dźwięki się nie wydobywają, chociaż tunel środkowy trochę chodzi na lewo-prawo, ale nie towarzyszą temu żadne dźwięki, więc nie będę się tego czepiał. Spasowanie oceniam na wzorowe, a jakość wykonania oceniam na dobrą, ponieważ mamy tutaj do czynienia z takim rozsądnym standardem jak na tę klasę. O tym, że Qashqai nie jest rynkowym świeżakiem, świadczy też jego system inforozrywki o małej, jak na dzisiejsze standardy, przekątnej, ale pozytywną konsekwencją tego, że ten system ma już parę lat, jest to, że otoczony ekran centralny jest dużą ilością fizycznych przycisków i pokręteł, dzięki czemu można bardzo szybko na przykład przełączać się pomiędzy poszczególnymi modułami bardzo łatwo, ponieważ zawsze mamy jakiś fizyczny przycisk pod palcem, który zawsze jest w tym samym miejscu, więc to wypada zaliczyć na plus. Oczywiście można też sobie łatwo sterować głośnością albo przybliżać, bądź też oddalać mapy, więc jest to fajny dodatek. To nie, nie tylko postawienie na dotyk, ale też na tradycyjne formy sterowania. Nawet w ustawieniach, jeśli ktoś nie chciałby chodzić po nich w sposób dotykowy, to prawym pokrętłem można się przełączać po poszczególnych kartach. Mamy przycisk OK, mamy przycisk Back, więc Qashqai i w ogóle Nissan jest to jeden z niewielu już producentów, który nie wymusza tego, że po ekranie centralnym trzeba chodzić dotykowo, tylko można właśnie przy pomocy tradycyjnego pokrętła, ale jeśli już ktoś chce z tego dotyku skorzystać, to nie jest to wielki problem, nie jest to wielki trud, ponieważ reaguje on całkiem nieźle, nie na poziomie tych najnowszych smartfonów, ale takim, który po prostu nie irytuje. To menu jest trochę tam wielopoziomowe, ale klarownie opisane, więc też nie miałem problemów, aby dostroić samochodu pod siebie. Jedyne, co bym tak realnie zmienił w tym systemie, to interfejs, ponieważ no widać już po nim wiek i widać, że to nie jest jakaś najnowsza myśl inżynieryjna, jeśli chodzi o, o doświadczenia estetyczne, więc to mógłbym zmienić, ale pod kątem funkcjonalności, pod kątem chociażby tych fizycznych przycisków pokręteł wokół, jest to naprawdę bardzo przyjemny w użytkowaniu na co dzień system. Dla formalności jeszcze wspomnę, że klasyczny zarówno w swojej formie, jak i sposobie obsługi panel klimatyzacji też jest bardzo przystępny w użytkowaniu. To samo powiedzieć można o przyciskach na kierownicy, które są klarownie rozlokowane i kciuk szybko przyzwyczaja się do ich układu, to znaczy do tego, że tutaj mamy przyciski odpowiedzialne za sterowanie systemem audio, tutaj komputerem między zegarami, tutaj mamy tempomat, a tutaj można sobie odebrać połączenia. Komputer między zegarami można praktycznie w stu procentach oporządzić tymi przyciskami.
Jednym, jednym jedynym wyjątkiem jest przełączanie licznika kilometrów, czyli tego wskazania na samym dole komputera, który pokazuje albo ogólny przebieg, albo mamy dwa liczniki, które można sobie resetować, takie bardziej tymczasowe. Tym parametrem steruje się przyciskiem obok kierownicy, a już na kole kierowniczym strzałkami lewo-prawo można przechodzić sobie po kartach. Mamy cyfrowy prędkościomierz, tradycyjny komputer, czyli średnie spalanie oraz chwilowe, wskazanie systemu nawigacji, czytanie znaków drogowych, można też zobaczyć to, co aktualnie nam gra w systemie audio. Jest też sekcja ustawień, gdzie można sobie sporo rzeczy zmienić, tych bardziej związanych, związanych już bezpośrednio z jazdą samochodem, o ile ten centralny wyświetlacz może pozwala dostroić chociażby barwę dźwięku albo coś tam sobie poustawiać związanego z nawigacją, czy też poustawiać związanego z telefonem. Tak tutaj już mamy takie typowo właśnie elementy związane z użytkowaniem samochodu na drodze. Gdyby ktoś chciał sobie tutaj pochodzić i podostrajać parametry poszczególne pod siebie i nie znałby języka angielskiego, to musiałby to robić niestety z jakimś słownikiem albo z tłumaczem, ponieważ na liście języków polskiego nie ma. Co w dwa tysiące dziewiętnastym roku, co by nie mówić, jest słabe, ale poza tym ten komputer jest ok. Pilot Qashqaia w wersji z dostępem bezkluczykowym jest mały i lekki. Te dwie rzeczy najbardziej zwracają uwagę, gdy bierze się go do ręki. Zwraca uwagę również fakt, że jest on całkiem solidnie wykonany, to znaczy z dobrej jakości chropowatego tworzywa. Są też drobne srebrne wstawki w postaci przycisków, jest też ładnie wyglądającego logo Nissana. A jeśli chodzi o ogólny design tej konstrukcji, to takie jajo nie zapada jakoś za bardzo w pamięci, ale też nie można powiedzieć, że nie ma w sobie uroku i że ten pilot nie wygląda ładnie. Dekoracyjne oświetlenie Qashqaia ogranicza się do dwóch ledowych pasków na boczkach tunelu środkowego. Intensywnością ich świecenia można sterować, ale kolor jest już niezmienny. Mamy tutaj do czynienia z pomarańczą, taką samą, jaką znaleźć można na przyciskach czy przełącznikach na konsoli centralnej, czy też na kierownicy. Z tym pomarańczowym kolorem kontrastuje jedynie biel obecna na zegarach i muszę przyznać, że jest to połączenie kolorystyczne naprawdę przyjemne, które sprawia, że pomimo tego, że oświetlenie testowanego Nissana jest generalnie dosyć proste, to po zmroku podróżowało mi się tym samochodem fajnie. Na plus temu modelowi wypada też zaliczyć fakt, że wszystkie przyciski, wliczając w to sterowniki na drzwiach, doczekały się podświetlenia. W testówce pod maską znalazł się nowy silnik benzynowy przewidziany do Qashqaia, czyli jeden trzy D I G T, znany też tylko pod inną nazwą z Renault czy Mercedesów. Jednostka ta oferowana jest w dwóch wariantach mocy sto czterdzieści i sto sześćdziesiąt koni i mnie trafiła się opcja słabsza, która do normalnych podróży testówką była według mnie wystarczająca, to znaczy pozwalała poradzić sobie w każdej sytuacji miejskiej pod kątem dynamiki A na trasie co prawda nie gwarantowała jakiegoś wciskania w fotel podczas przyspieszania, ale wyprzedzanie gdzieś na drogach krajowych nie było dla mnie problematyczne, a gdy wjeżdżałem na przykład na autostradę, to też z odnalezieniem się na lewym pasie nie miałem problemów, więc mogłem z jeden trzy D I G T w słabszym wariancie podróżować bezstresowo na dowolnej praktycznie publicznej drodze w Polsce. Na taki stan rzeczy wpływała znacząco elastyczność benzynowca zamontowanego w Qashqaiu, bo maksymalny moment obrotowy wynoszący dwieście czterdzieści niutonometrów i dostępny od tysiąca sześciuset obrotów na minutę powodował, że nawet przy wyższych niż miejskie prędkościach nieraz nie potrzebowałem nawet redukcji, aby osiągnąć odpowiednią dynamikę. Zaliczały się do tego też drogi szybkiego ruchu, bo tam na szóstce silnik przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę trzymał jakieś dwa i pół tysiąca obrotów, czyli był w dobrym obszarze, jeśli chodzi o przyspieszanie. Jazda z obrotami na tym poziomie nie była wkurzająca pod kątem akustycznym, bo kultura pracy jeden trzy D I G T jest naprawdę duża i nieraz na trasie nawet zapominałem się i zamiast na szóstce to jechałem przez jakiś czas na piątce, bo po prostu nie słyszałem jednostki napędowej. Różni producenci eksperymentują z trzycylindrowcami i są one faktycznie coraz lepsze, ale silnik z Nissana jasno pokazuje, że co cztery cylindry to cztery cylindry. Ze słabszym wariantem nowej jednostki benzynowej w Qashqaiu połączona może być jedynie sześciostopniowa skrzynia manualna, która pracuje przeciętnie i na taki werdykt składa się przede wszystkim mało satysfakcjonujący opór stawiany przez lewarek. Nie czuć w nim jest fajnej sprężystości, a nieregularny charakter wspominanego oporu część kierowców może postrzegać nawet jako lekkie haczenie. Na szczęście skoki lewarka w manualu Qashqaia nie są zbyt długie, a biegi od siebie dobrze oddzielone, więc o ile interakcja z tą skrzynią podczas jazdy frajdy mi nie sprawiała, to też nie uprzykrzała życia. Gdy wyjechałem testówką na ulicę centralnych części Warszawy w dzień pracujący około południa, to kilka kilometrów podróży przełożyło się na wynik spalania pokazywany przez komputer równy siedmiu i dziewięciu dziesiątym litra. Jazda Qashqaiem przez kilkadziesiąt kilometrów po pozamiejskich drogach krajowych obniżała zużycie paliwa do około pięciu i pół litra, a z kolei autostradowa wyprawa zgodna z przepisami, to znaczy z jazdą do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, przekładała się na spalanie w okolicach siedmiu litrów. Qashqai nie jest żadnym drogowym sportowcem, ale muszę przyznać, że jego zawieszenie pracuje dosyć sprężyście i nie czyni z tego auta takiej typowej kanapy na kołach, a ten styl jeszcze pogłębiają dziewiętnastocalowe felgi. Mnie osobiście taka charakterystyka pasowała, bo dzięki niej nadwozie w zakrętach jakoś mocno się nie przechylało, a i tak nawet po kilku godzinach jazdy za kółkiem po nieraz dalekich od ideału drogach nie czułem się zmęczony ani zirytowany. Układ kierowniczy testówki dobrze dopełniał jej zawieszenie, bo kierownica stawiała spory opór, nie miała luzów chociażby w pozycji zero, więc samochód prowadził się bardzo pewnie, a w zakrętach zapewniał całkiem niezłą precyzję, trochę oczywiście wygładzoną dla zachowania przewidywalności prowadzenia, ale pozwalającą przyjemnie pokonywać zakręty.
Qashqai ma duże lusterka boczne i ma też fikuśne linie nadwozia, co sprawia chociażby, że przednia szyba jest wyraźnie pochylona. Widać co prawda przez nią trochę maski, jest to zasługa tego, że w tym samochodzie generalnie siedzi się wysoko, ale kształt tej maski sprawia, że wyczucie takie na oko, na centymetry, gdzie znajdują się przednie krańce nadwozia, jest umiarkowanie prostym zadaniem. Widoczność na boki jest tutaj przyzwoita, o ile nie skierujemy swojego wzroku tam, gdzie znajduje się tylny słupek, ponieważ jest on bardzo masywny. Tylna szyba też jest dosyć pochylona, nie kończy się wraz z samochodem, więc takie właśnie tylko opierając się o swoich zmysłach, wyczucie krańców nadwozia testowanego modelu nie jest jakieś bardzo proste, dlatego z radością powitałem obecność na pokładzie wersji Tekna testowej w standardzie kamer trzysta sześćdziesiąt stopni o przeciętnej jakości, ale o dobrze kontrolowanej perspektywie i takich, które naprawdę ułatwiają manewrowanie tym samochodem. Teraz czas na weryfikację manewrowalności w prawdziwym świecie, czyli w garażu wahacza. W ciasnych lewych zakrętach prowadzących na poziom dwa wspomnianego garażu bardziej niż przeciętna widoczność liczyły się gabaryty nadwozia, a one z długością równą czterystu trzydziestu dziewięciu centymetrów i szerokością stu osiemdziesięciu centymetrów nie są przesadzone i pozwalały mi z należytym tempem wykonywać manewry. Fakt jednak zostaje, że podczas jazdy Qashqaiem na ciasnych przestrzeniach elektroniczni asystenci są pomocni, dlatego dobrze, że w każdej wersji wyposażeniowej, czy to w standardzie, czy za niewygórowaną opłatą, można mieć przynajmniej czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki solidny zapas wolnej przestrzeni, nad głową jest tego miejsca trochę mniej, ponieważ margines wynosi tyle i w naturalnym ułożeniu moja głowa znajduje się tuż za linią panoramicznego dachu, no ale dzięki temu marginesowi i tak nie mogę narzekać, ponieważ mogę się w tym aucie rozprostować i wciąż będzie mi wygodnie. Gdybym siedział centralnie, to też nie mógłbym jakoś specjalnie narzekać, ponieważ tunel środkowy jest tutaj ledwo zaakcentowany. Bagażnik testowanego Nissana liczy czterysta trzydzieści litrów pojemności i ma umiarkowanie regularne kształty. Z praktycznych dodatków znaleźć można w nim uchwyty, chociażby przeznaczone na torby z zakupami po obu stronach, a także również obecne po obu stronach kieszenie w nadkolach. Podłoga w testowanym egzemplarzu jest podwójna, może być ona albo trochę podwyższona i wtedy jest ona niemal równa z progiem załadunkowym. Można wtedy też pod tą podłogą coś sobie małego ukryć, ale można też tą podłogę zdemontować i wtedy mamy do dyspozycji pełnię kufra Qashqaia. Ta druga część również jest demontowalna, mamy dwie niezależne części. Gdybyśmy chcieli jeszcze podnieść drugą podłogę, już tą właściwą, to pod nią znaleźć można subwoofer firmy Bose, a także zestaw naprawczy.
Cennik Qashqaia startuje od kwoty osiemdziesięciu pięciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu złotych za wersję Visia z radiem z Bluetooth, elektryką szyb i lusterek czy manualną klimatyzacją. Testówka zaliczała się do drugiej od góry odmiany Tekna, gdzie w standardzie na pokładzie obecna jest już nawigacja, duże felgi, pełne ledy z przodu, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni czy dostęp bezkluczykowy, czyli wszystko, czego realnie można chcieć, i cena takiej wersji startuje od stu piętnastu tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu złotych z bazowym silnikiem jeden trzy D I G T sto czterdzieści koni, czyli takim jak w testówce. Egzemplarz przedstawiony na tym filmie doposażony został w głośniki Bose, panoramiczny dach i lakier metalik i kosztował ostatecznie sto dwadzieścia dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych. Testowany Nissan najwięcej emocji budzi swoim wyglądem, bo na dużych kołach i w czerwieni naprawdę przyciągać on może uwagę. W innych aspektach jest to model już znacznie mniej ekscytujący, ale trudno jest traktować to jako wadę, ponieważ klasyczne, a co za tym idzie przyjazne w obsłudze wnętrze, czy przewidywalny sposób prowadzenia to bez dwóch zdań zalety Qashqaia. Jeśli zatem ktoś poszukuje suwa o takiej charakterystyce, to testowanym Nissanem moim zdaniem zdecydowanie warto się zainteresować, zwłaszcza teraz, gdy zyskał on naprawdę udany bazowy silnik benzynowy jeden trzy. I to wszystko, co przygotowałem o Qashqaiu. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło, a jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji Wahacz T V. Na razie!